Siemano, z tej strony Eryk, a to mój kolejny odcinek z Minecrafta. Króciutkie info, odcinki od Treppera czy od trzeciego nie będą się pojawiać jakiś, na jakiś czas z powodu resetu komputera. Nie wiem do końca, co było przyczyną tego, ale dobra, nieważne. Jak może zauważyliście, dodałem parę modów Rei's Minimap, OptiFine H D do powiększenia F P S-ów, Better Sprint Mod oraz, jak to się nazywało, RedBan Hammer, to co widzicie, mogę zobaczyć, kiedy co mi się kończy. Pokażę wam jeszcze jedno miejsce budowy, które właśnie ja robię. O, to się troszeczkę muszę przygotować już na pojedynki. Czekajcie, na jaki poziom gram. Easy, bo w każdym razie z każdym razem mogą nad mi F P S-y spadać, więc no aż dobrze, dwadzieścia siedem, dwadzieścia pięć F P S-ów. Pokopiemy sobie troszeczkę. Ciekawe, na co my już trafimy. Dobra, kurde, będę tak robić na trzy. To bym jeszcze jest spowolnić odcinek. Dzisiaj nie mam absolutnie żadnego, bo nie mam dzisiaj, nie wiem. Nie wiem, co dzisiaj, kurde, zrobić jakiś tam odcinek. Może troszeczkę jeszcze popolujemy. Jeszcze co... Mam się tam jakieś było żelazo. Chociaż czego tak robię, skoro mogę tak sobie, o. Tak sobie zrobić. Przypomnę, że to jakiś, nie wiem. Zjemy sobie mięsko. I niedługo możemy już wyruszać. A, Creeper jest na górze. Eee, zombiak na górze. No nie ma niczego. Kurde. Dobra, rozpoczynamy polowanie. Miecz are ready.
A nie mówiłem lagi! Kurde! Gdzie? Creeper, nie, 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 grzeczny creeperek. Kurde! Nie! O Boże! O Boże, lagi, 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 lagi! Kyrie. Dawno z omega nie walczyłem, chodź tu, pajączku. Drugi pajączek. Chwila spokoju. Tam drugi pająk, tam kolejny szkielet. Ja mam taki troszeczkę zbugowany z tym całą odległością, że normalnie, kurde, praktycznie sporo to o tam widzę pająka. Jeszcze. O motherfuck. Kyrie! Nie! Get the fuck out! Nie. Nie chciałem, żebym znowu zginął, bo normalnie by już wszystko przepadło. Wybaczcie, że tak musiałem zrobić, ale nie mogę już za bardzo kontrolować moich F P S-ów, dlatego grę całą kurde ustawiłem przynajmniej na easy, na easy. To kurde, nada. Gdzieś tu mi szkielet nadupcza. Ty tu? Gdzieś tu jeszcze jest? Jest, gdzieś tu musi być. Kurde, mogę też wziąć łuk. A mam łuk!
Dawaj. Nie, dobrze. Czekajcie, what the fuck? Fale naprawione mam miecz. Dziękuję. Trofej z pająkiem jakiś. Pewnie zastanawiać się, co na pierwsze miejsce budowy, ale zaraz wam pokażę. Dobra, szesnasty level. Kyrie. Straciłem to. No, z broni straciłem, więc to chyba jeszcze nie mam jakąś skórę. Oko pająka, dziękuję. Kyrie, jak długo to jeszcze to potrwa? Cała noc. To już noc trwa dłużej niż, kurde, nie wiem. Jak zanim ranek jeszcze tutaj przyjdzie, to tam jeszcze widzę jednego pająka, tam drugi jeszcze, tam trzeci, czwarty. I gdzieś tu zrobię. Kurde, no. Nie, na razie nie będę aktywował Windowsa. Jeszcze tu X P, dobra, chyba jest już ranek. Zaraz tam jeszcze creeperka widzę, a nie. Tak, dwa creepery. Też tak koca pokażę fragment, co ja normalnie takie strollowane miałem na tym serwerze. Pięć. Zobaczycie sami, ja nie wiem, ile tam były.
Nie wiem, ile tam w ogóle było tych creeperów, ale zobaczycie króciutki fragment, ile tego było wszystkiego. O kurde. Switching off weapon. O, zaraz powiem troszeczkę o tym miejscu budowym, co tam planuję. Dobra, tam się szkielet już spalił, dobra. No wybaczę z tamtego faila, dobra. Więcej jak ja zginę, no to dobra. Zginę, zginę. To będzie już mój problem. Co to praktycznie będzie się działo, to będę budować moją tak zwaną willę. Dopiero skończyłem fazę pierwszą, fazę drugą to troszeczkę będzie w stanie, a może jeszcze troszeczkę konstrukcję tego domu, ale możliwe, że zrobię jeszcze w jednym odcinku mm, dalszą budowę mojej willi, że tak powiem. Jak można mieć w ogóle alergię na mleko? To ja tego nie rozumiem. Takie miałem czerwone policzki. Kurde, muszę teraz czasami używać tego... Dziwne. Czasami muszę używać tego mojego, tego całego kremu do policzek, żeby, żebym, kurde, nie był cały czas czerwony. Żeby krosty mi też zniknęły. Dobra, kupię tak. Tutaj troszeczkę w tym moim... To troszeczkę powiększę mój dom. Tyle ziemi musiałem, kurde, normalnie wydobyć łopatami. I nie, nie cheatowałem. Uwierzcie mi, nie cheatowałem. Nie, nie kłamię teraz. Nie cheatowałem. Tu jeszcze troszeczkę mam od zombiaków. Troszeczkę skóry jeszcze. Czekaj, tam te kości, to tu sportujcie strzały też. O, naprawimy sobie ten łuk. Na razie łuk mi nie jest potrzebny. Co tu jeszcze? To oko. O Boże. Jeszcze nóż mi się zatyka, bo też chyba dostałem alergię na kurz. Kurde, dowiaduję się, że w jednym tygodniu mam dwie alergie, czy no chyba dwie alergie to się nazywa. Czekajcie na chwilę.
Dobra, jestem. Nie spauzowałem filmu, więc... Dobra, kopiemy dalej. No tak. Wspomniałem, że mam Better Sprint Mod. Kiedyś zrobię też poradnik, jak zainstalować mody. Ale pierwsze zabiję parę. Dziękuję, skórka mi już starczy na nowo. O, jeszcze mam kości. Chodź ty tu. O, dobrze. One shot. Like a boss. Dobra, tam widzę kaktusy. Dobra, kurde. Nie będę później, ja sobie zrobię zbroję. A na chwilę poszukujemy żelaza. I tam na wyżej, jak znajdziemy żelazo, to skończę mój drugi odcinek z Minecrafta. Ale F P S już teraz. Co to było? Zombie znowu, no kidding me. O, węgiel. Dobra, to może też mi się przydać. Kurde, sporo tego. W następnym miejscu znalazłem trzydzieści węgla. Jeszcze więcej? Tak, żelazo!
Kyry, ile tego węgla? Nagle jeszcze więcej węgla. Dobra, to by było już na tyle. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. W następnym odcinku troszeczkę, nie wiem. Może w następnym odcinku będziemy wyruszać już w poszukiwanie diamentów. Akurat pięć żelaz mam, to jeszcze zrobię kilof i miecz. Albo możliwe, że pokażę wam poradnik, jak zainstalować mody. A więc to było na tyle i na razie.